Dzień dobry, z tej strony Sylwester Lis z Atmosfery Caffe we Włodawie. Zapraszam do pierwszego odcinka kulinarnego. Zademonstruję dzisiaj kaczkę, pierś z kaczki w sosie cytrynowym. Do tego wszystkiego potrzebna nam jest pierś z kaczki, którą właśnie uprzednio pociąłem w paseczki. Teraz ją osolę, żeby skórka szybciej mi się stopiła. Poczekam, aż patelnia będzie gorąca. Do sałatki jeszcze będzie nam potrzebna na pewno miks sałat, który wcześniej już przygotowałem. Mam go gotowy tutaj w miseczce. Dwie piersi jest to porcja na jakieś 4 osoby. A ponieważ jest nas 4, na pewno skorzystamy. Mamy też cebulę czerwoną, papryczkę chili, 3 cytryny do dressingu, mango, pomidorki, sól, pieprz, zioła. No i to praktycznie wszystko. Zaczynamy oczywiście od kaczki. Wrzucamy ją na patelnię, od strony skórki oczywiście. Czekamy, aż nam się ładnie wytopi skórka. To da nam bardzo dobry efekt. Potrzebujemy teraz tak. Zaczniemy od dressingu w sumie tak naprawdę. Czyli potrzebujemy te 3 cytryny wydusić z niej sok.
Na pierś jeszcze musimy chwilę poczekać, ale możemy już ją osolić i opieprzyć. Voila. To teraz do soku z cytryny dodajemy podwójną ilość oliwy z oliwek. Czyli tak jak tutaj jest 200 mg, potrzebujemy jeszcze 400 oliwy. Oczywiście do tego jest nam potrzebne, delikatnie mówiąc, momencik. Najpierw pierś. Tak jest. Jeszcze chwileczkę. Dwie minuty. Odrobina musztardy. Sól, pieprz. Śmiało. To dobra szczypta. Pierś wsadzamy do piekarnika i zostawiamy na jakieś 10 minutek. A więc, tak jak już uprzednio powiedziałem, do tego wszystkiego jeszcze dodajemy łyżkę cukru. Taką czubatą. Po czym musimy to wszystko zblendować.
Po dobrym blendowaniu musimy skosztować, czy niczego nam tu nie brakuje. Tutaj akurat brakuje troszeczkę cukru. Ale sos jest świetny już. I dodaję jeszcze taką pół łyżeczki. Ola. Sos na pewno jest dobry. Więc mamy już dressing. Zaczynamy brać się za miks sałat. Sos jest gotowy. Tak jak mówiłem uprzednio, dodałem tutaj 3 cytryny, dwukrotność tego oleju z oliwek, sól, pieprz, cukier i teczkę musztardy. Dressing jest cytrynowy na stówę. Oczywiście teraz zaczniemy robić miks sałat, który będzie dodatkiem do naszej piersi z kaczki. Mam tutaj już gotowy miks sałat. Potrzebujemy do tego czerwoną cebulę i w sumie robimy piórka. Rozgniatamy. Hops. A po raz drugi. Mamy tutaj jeszcze parę pomidorków. Dodajemy je również. Papryczka chili, co nam podkreśli w ogóle smak. Usuwamy ziarenka. Nie chcemy, żeby była zbyt ostra.
Dodajemy do potrawy. Dodam również kolendry, ponieważ chcę podkręcić smak tej sałatki, a kolendra ma świetny, cytrynowy, wyrazisty posmaczek, który doda nam uroku do tego wszystkiego. Kolendrę pokroję razem z łodyżkami, ponieważ są delikatne. Świetnie komponują się z resztą z daniem w całości. Voilà. Będę potrzebował też szczypiorku, więc troszeczkę szczypiorku nakroję już na zaś. Będzie mi bardziej potrzebne do otoczki mojego dania. Tyle mi w zupełności wystarczy. I będę potrzebował również mango, więc zacznę obierać mango. Mam świetne, dojrzałe mango. To widać po kolorze. Jest po prostu... Już mi ślinka leci. Oho, to znak, że pierś z kaczki już doszła. A my jeszcze nie jesteśmy gotowi z sałatką, no. Ale to znaczy, że trzeba ją wyjąć, żeby podpoczywała. Jeszcze chwila. Zostawimy jednak ją jeszcze na 3 minutki, żeby już dograć to wszystko. No jest. Ups. Mango świetnie się komponuje z kaczką. Zresztą cudownie się komponuje z kolendrą i papryczką chili. Jestem z powrotem. Mango ma pestkę taką po środku, więc będę chciał ją uniknąć. Tyle mango mi w zupełności wystarczy. I tyle też Doprawiamy teraz sałatkę. Oczywiście naszym dressingiem, który przygotowaliśmy wcześniej. Nie żałujemy cytrynki. Nasz dressing cytrynowy naprawdę jest świetny. Około 5-6 łyżeczek stołowych. Po czym dodajemy soli oraz pieprzu. Voilà, tak jak już mówiłem, będziemy wykładać wszystko na talerze. Zaczynamy od mango, które wcześniej pokroiłem. Chcemy ułożyć jak najlepiej oczywiście. Mieszamy miks sałat. Dobrze trzeba wymieszać. Po czym sprawdzamy. Brakuje trochę soli. Jeszcze raz mieszamy i będziemy wykładać na nasze mango. Voilà. To już jest gotowe. A ponieważ nie mam asystenta, to prosiłbym kamerzystę o podanie mi deski do krojenia zielonej. Dziękuję. Teraz zajmiemy się częścią naszego głównego wątku, czyli piersią z kaczki. Jest świetna. Układamy na talerzu. Drugą.
Doprawiamy pieprzem i solą. Damy ze dwa plasterki jeszcze mango na topie. Damy ze 2-3 grzanki, które wcześniej przygotowałem. Na pewno będziemy mieli jakiś odcinek, w którym zdradzę, jak robię z bagietki grzanki do sałatki. Najlepiej oczywiście z ciabaty lub z bagietki francuskiej, żeby nie było. Do tego wszystkiego oczywiście polejemy jeszcze to delikatnie sosem oraz ówcześnie przygotowanym syropem balsamicznym. Szczypiorek do zatuszowania pewnych rzeczy. I oto efekt końcowy mojej sałatki. Pierś z kaczki z mango w sosie cytrynowym. Aż palce lizać.